Hej, cześć, witajcie, jestem Sprinterr, to jest War Thunder, sorry za przerwę, zaczynamy. O, od razu weszło, nice. <laughs> Kubań. Bitwa realistyczna. Realistyczne gram, mimo że jestem słaby, ponieważ zręcznościowe są dla słabych, a realistyczne są dla prawdziwych twardzieli, takich jak na przykład ja jestem... Najlepszy jestem. Zaczynam Tigerem. Gdzieś u góry, tylko nie wiadomo, gdzie jest punkt. Niestety, czasami się baguje. O nie, punkt jest na dole, mogłem iść na dół. W sumie teraz nie chce mi się jechać. Teraz to dobra, pojadę tam. Ło, mamy... Amerykańcy i Szwaby na ruskich. T czterdzieści cztery będą mieli. Prawdopodobnie to mnie zniszczy, jak zwykle. Ewentualnie jak w poprzedniej bitwie po prostu samolot, który zleciał z rakietami. Nienawidzę też ich. A w sumie chyba realistyczne powinno się grać, że ma się i czołgi, i samoloty. A niestety ja gram tylko samymi czołgami. To może powinienem na zręcznościowej zagrać. W sumie może potem. Następny materiał może będzie yy, w bitwie zręcznościowej. No i przepraszam jeszcze za jakiekolwiek mm, lagi. Znaczy lagi, ścinki, ale mój RAM nie wyrabia, mam tylko osiem ramu. Przez co mój komputer nie wyrabia i czasami mogą być lekkie ścinki. Boty już raszują. Ale Hellcaty są po naszej stronie, to nice. A w Hellcatach przeważnie u-, w Hellcatach przeważnie ludzie umią grać. A więc będą strzelać do tych, którzy się nieźle skryli i spotować tych, którzy, których nie mogą zniszczyć. A ja będę ich niszczył. Jest tu coś? Nie ma tu nic. Tutaj nic nie ma, tutaj nic nie ma. Tu już powinni być. W sumie to nie wiem, gdzie pojechać. Ku-, nie lubię Kubania. Poczekam. O, to coś się tam strzeliło. A za krzakami to nie widać. Nienawidzę Kubania, nigdy nie wiem, gdzie tutaj podjechać. A ten Hellcat jest taki szybciutki, zwinniutki i ma niezłe działo, nie? To jest naprawdę świetny czołg. A ja nie ekspię Amerykańców, bo Amerykańcy są słabi. Oprócz tego Hellcata nie mają nic innego do zaoferowania. Chyba że Super Pershinga, ale Super Pe-, ale Super Pershing jest premką. O, już ich tu dużo. To bot tam był chyba. Nie zestrzelisz mnie, ja się ciebie boję. Ona jest, strzeliłeś. Czy ty jesteś botem? Dzień dobry. Strzeliłeś. Rykoszet, fuck. Ale też mnie nie przebił, to nice.
Ja się boję na niego wychylić, on mnie zniszczy. Jest tak szybko przeładowywuje. Dobra, dostał. Pali się. Czy on już zginął? Boże, być... Nie, on zginął już, dobra. To co jeszcze po prawej było? A przedtem mi tak ładnie... W dup... A, kawu. A, to kawu. Tam coś było? Nie, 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 T trzydzieści cztery. Kon... O, dobra, nie ma depresji, frajer. Chodź tu. Trafienie. O, w dupę, teraz masz depresję. No strzelaj, spróbuj. Spróbuj tylko. Zdechłeś. A tego kawuka to nie mogę przebić, a tego pod niezłym kątem mogę. Dziwne. O, to jadę sobie trochę bliżej, tu powinienem cię... No, mm. Jakie to szybkie, jak to się cofa. Tasiemiec mały. Owsik. Nie tasiemiec, owsik. Może nieważne. Przepraszam, jak ktoś je. Mnie to by nie obrzydziło. Za dużo już rzeczy widziałem w internetach. Um, podjechać czy nie podjechać? Podjadę. Dobra, jolo. Jak coś, to zdechnę. Jak coś, to kolejna bitwa. Podjadę sobie naokoło jeszcze, bo prawdopodobnie tam się może kryć jakiś przeciwnik, ewentualnie tutaj po prawej za skałką. Oni się bardzo lubią kryć za skałkami. Ale zastanawiam się, na jakie... Helka co zdech. Na jakie battle ratingi mnie wywaliło, skoro tutaj T trzydzieści cztery i K W był. I chyba K W osiemdziesiąt pięć, a nie ma tutaj... Ty, są trzy Tigery. O, to mogłem... To mogłem ogólnie coś tutaj... Pojechać gdzieś dalej. Czy on jest tu w tej dziurze? Czego nie widziałem? Tu nie. On może być tu w tej dziurze. Nie ma go. Nie ma go, nie ma go. Ja chyba powinienem już być w bazie, ale w sumie nie chciało mi się cofać. Teraz ktoś mnie jeszcze pingnął chyba, żebym wrócił do bazy. Przypał. Dobra, coś szybciutko tam wjeżdżam. Tu nie ma nikogo. Prawdopodobnie będzie gdzieś tam z prawej. Tylko żebym nie spotkał jakiegoś niszczyciela. Jakiego sustówkę albo... Widzę cię. Ale już nic nie zrobię. Chyba że zdechnę. No. Czy może mnie nie przebijesz? Bo jest taka szansa. Ty działo. O, o jak ładnie. Frajer głupi. Jak on tam wjechał? Jak? Górą, kurde, skubany. Nienawidzę też takich, po prostu, jak, zau-, jak to zauważyłem, to Ruscy najczęściej to robią. W sumie, w sumie Ruscy i Amerykańcy, ci, którzy mają najba-, najbardziej mobilne czołgi. To zawsze wjeżdżają na jakieś skałki, zawsze na jakieś... To jest, powinno tego zabronić, powinna być tam niewidzialna ściana, czy jakiś kamień, czy cokolwiek. O, su, cześć.
Trafienie krytyczne. Uch. To jest ich lewa. Oni mają działo nowego po prawej. Może mnie strzelić. Dobra, luj. Dobra, zdechł. A kto tam jeszcze? Tutaj jest coś, nie, tutaj jest coś, nie, tutaj jest coś, nie, a tu tam się pali, nie, nie. Isu, to jest Isu, tak? Nie, to jest Su. Isu, Isu, to prawie to samo. Dobra, nie ma nikogo. Podjadę sobie bardziej do przodu. Tu nic nie ma u góry, prawdopodobnie jest, ale dobra, no to w dupie. Jeszcze mam piękną, pięknego covera. W postaci dymu. Tam nic nie ma. Dobra, nasi odbili A. Co to T trzydzieści cztery. A fuck, zagubiłem się. Gdzie, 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 gdzie są przeciwnicy? Jak zbyt długo nie widzę przeciwnika, to wiem, że oni są wszędzie, tylko tam, nie tam, gdzie ja patrzę. I oni mogą mnie kompletnie obchodzić, oni mogą ze mną wszystko robić, a ja nawet ich nie widzę. To jest najgorsze. Właśnie może być sobie jeden za kamień i właśnie mnie może objeżdżać. Albo... Frajerze! Już chciał wjeżdżać na skałki, to pewnie ten T trzydzieści cztery. Nienawidzę takich po prostu. Wjeżdżają na skałki, wjeżdżają na wszystko, próbują się wycwanić się jak najbardziej jak się da i tak giną potem. Przeze mnie. A czasami to ja ginę przez nich. Najczęściej ja przez nich, ale to nic. Czasami uda mi się ich zniszczyć. Będzie tu coś... Nie. Dobra, chyba powinien zraszować. O nie, halo, reklama Spotify'a. O, tu jest... Dobra, luj, jadę do przodu. No nie, nie mogę teraz ten... minimalizować gry. Muszę sobie kupić premium Spotify'a.
Sprawdzać kanał aktywności, czego aktualnie słuchają.
Dobra, nasi podbijają B. Ja pojadę w sumie na ich spawna, bo co tam. Tylko ten spa-, yy, spawn projection, spawn protection, cokolwiek, to strasznie irytuje. Tu zostało coś zbombardowane, tutaj był jakiś czołg pewnie. Skoro to zostało zbombardowane, to prawdopodobnie bombowiec miał na myśli, że tam jest jakiś pojazd, a więc tam podjadę. Ciekawe, czy trafił. To jest płonie, więc chyba trafił. Ale to może być od bomb. Jeszcze nie mam zielonego pojęcia. Bladiego, ha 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 ha.
Muszę sobie też kupić drugi monitor, żeby właśnie obczajać, e, co mam upgrade'ować w kompie. Albo co mam po prostu ogarniać, bo przy nagrywaniu potrzeba naprawdę dwóch monitorów. A w sumie nie wiem, czy mi, czy wyrobi mój procek i mój RAM właśnie. Tu na górce już nikogo nie ma, już nikogo nie ma. Dobra, w sumie podjadę do przodu. Jolo. Ale to jest... Ale to jest wielki błąd, co ja teraz zrobię, ale podjadę tak, dobra. Jak coś, to będę miał drugie życie. To się zrespię gdzie indziej. Oni w sumie mają tylko cztery czołgi, eee, to... Rush. Nawet się nikt nie zrespi, jak już się zrespi, to pewnie jakąś pelotką. Hmm. Co to za logika w ogóle postawić takie, takie, takie te, takie zapory przeciwczołgowe na takich, tych, na wzgórzach. Znaczy nie mówię o grze, bo w grze to spoko, żeby nie ten, żeby nie wjeżdżali tam. Ale tu bardziej chodzi tak, nie wiem, pod, yy, jakby, jak, jakie to by miało historyczne zastosowanie. Realistyczne, o, coś w tym stylu. Będę w sumie na górkę, będę ich strzelał z górki. Tylko mogliby nasi pingować, gdzie oni są, to bym od razu tam podjechał i zastrzelił wszystkich. Kurde, jestem trzeci. Rzadko tutaj jest się pierwszym. Jak już to pewnie od kapowania bazy. Od kapowania bazy strasznie dużo punktów się dostaje. O. Nie ma nic. Tak. O fuck, nie obracaj tym. Nie obracaj wieżyczką. O, K W osiemdziesiąt pięć i T trzydzieści cztery jeszcze żyją. Gdzieś tutaj, ewe- ewentualnie gdzieś indziej. A, no jedź, Jezus Maria, nie umiesz normalnego drzewa rozjechać, staranować, cokolwiek. Gdzie są czołgi przeciwnika? To jest czołg? Nie, to, to, to nie. Tu nie ma nic. Prawdopodobnie mogą być od lewej strony, ale widzę, że oni strasznie niszczą naszych. Czy tutaj gdzieś będzie, tam widziałem jakiś pocisk. Nie, to samolot strzela, tak, tak, nie, tak, nie, tak, tak. Nie ma, dobra.
Hmm. Dobra, może zamiast kampić po prostu powinienem jechać do przodu. Nie spotkałem już dawno żadnego przeciwnika. O. O, samolot. Ach, ta fizyka samolotów jak zrobią kamikadze, to jest przepiękne. Wyjedziesz! Dajesz. Dajesz, dobrze. Dobrze. Także w ogóle czołgi to potrafią nawet pod dziewięćdziesięciostopniowe ściany wyjeżdżać. To jest straszne. Znaczy mi to tam nie przeszkadza, mi to nawet się podoba. Ale przez to na przykład właśnie takie czołgi jak T trzydzieści cztery mogą sobie wjechać tam gdzieś do góry i zestrzelić mnie. To jest też strasznie kłopotliwe. Ja zauważyłem, że ja potrafię tylko narzekać. Narzekam, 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 narzekam. Dobra. O, to cześć. Obracaj się. Jak strzelasz pod moich? Ty suczo. Wieżyczka. Okej. Kabum! Jeszcze ten T trzydzieści cztery. A, jeszcze ten T trzydzieści cztery. Muszę go gdzieś znaleźć. O, jaki roz... jaki speed dostałem. Muszę sobie wyszkolić żałogę, załogę, żałogę. Muszę sobie wyszkolić jeszcze załogę, żeby mieć jeszcze szybszego speeda. Cokolwiek. Gdzie oni się strzelają? Tam się gdzieś strzelają. Tam jest? Nie, to już jest góra. Gdzie oni są? Się strzela tak i tam się strzela. Okej, dobra, misja wykonana. Nice. Dawno już tak nie zabrnąłem daleko, to znaczy bez żadnej śmierci. Ach, drugi, trzeci, czwarty, jaki byłem? Pokażcie mi to. Zbadałem wszystkie dostępne modyfikacje poziomu trzeciego dla Tiger i H jeden. Nice. Oj, panterkę odblokowałem. Halo, zakup. Tak. Y, ona była, za co ona była? Y, y, chyba za tego. Dobra, wybierz załogę, tak. Nie chcę ciebie badać. Badać będę... Ostwinda, nie lubię tych pelotek. Ja już nie robię pelotek. Sześć... Albo to, albo to. Albo ta panterka, ale... Czym, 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 czym wy się różnicie w sumie? A... Dobra, nie chce mi się tego sprawdzać. Szturer Emila, co mnie kosztuje? Wszystko tyle samo kosztuje. A, dobra, bo mam tu Dickera, który jest, co jest niżej? Dicker, no to tak, no to badam sobie Szturera. Mechanizm elewacji działa, to się naprawdę przyda i silnik. Walić hamulce. Hamulce są dla lamusów. No, piąty byłem, ale słabo. Albo przejmowali bazę, dlatego. No zniszczyłem pięciu, to najwięcej z teamu. Powinien być pierwszy, powinien być prawdziwym bohaterem.
Moje wyniki. No to tak, dobra. Pokażcie mi jeszcze tą panterkę. Mmm, panterka, ale ona jest fajna. O, halo, scroll mi nie działa. Halo. Dobra, to nic. No, to, to był War Thunder. Jeśli chcecie coś więcej, to mówcie mi, to nagram coś więcej. Tak mi nie powiecie, ponieważ nikt mnie nie ogląda oprócz dziesięciu, dwudziestu ludzi. Nawet mniej. Dobra, to nic, no to ten. Mam nadzieję, że się spodobałem. Jeśli się nie spodobałem, to fajnie by było, jakbym się spodobał. Napiszcie komentarz, co mam zmienić, ewentualnie co mam zagrać. No i jak ci się nie spodobało, daj łapkę w dół. Jeśli ci się spodobało, daj łapkę w górę, zasubskrybuj, takie tam ble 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 ble. No, to trzymajcie się i do usłyszenia. Pa!